Nie mam pojęcia, co się stało pod ostatnim odcinkiem. Wy wszyscy jesteście jacyś chorzy na głowę. No co ja mogę poradzić? Co ja mogę... Nie mogę zrobić nic innego niż tylko wziąć, wziąć, odpalić tą grę i nagrać więcej. Mam nadzieję, że w tym odcinku zrobię coś. Ostatnio to wyszło tak jak wyszło. Denerwowałem się, bo ryba mi jadła moją latarkę. Tylko teraz trzeba wziąć to na spokojnie. Jak mi zje, to niechaj mu będzie. Był głodny, niech ma. Sam nie wiesz, że to mówię, ale niech ma. Nienawidzę cię, szmaciarzu. No na spokojnie, to trzeba poeksplorować. Co się dzieje? W tej jaskini normalnie jest ym, Cuddlekent, tylko trzeba najpierw, żeby go, za-, żeby go złowić, to wymaga to... Najpierw trzeba przestawić datę na urządzeniu. Trzeba ustawić ją na datę przed wypuszczeniem Cat Goes Fishing, przed datą wypuszczenia tej gry, aby była, aby on się pojawił. Bo on jest, y, napis-, pisze, że on jest y, wyginięty tak y, oryginalnie. Ale tak to on może, ale tak to on może zostać złowiony. Mimo tego. Czy tu serio nic nie ma? Nie no, jestem zawiedziony. No serio nic tu nie ma? W tych jaskiniach głębokich? Tutaj Germ ma swoje gniazdo. Aha, jest. To jego ja, to jego ja zostawię, jego nie chcę. A tutaj powinno być coś więcej. Jest ten chłopak, co trzeba go złowić do tej łódki. On tutaj siedzi sobie. No to spoko. Niechaj sobie siedzi. Ale serio, tu nic nie ma więcej? Jak tak, to nuda straszna. Tu coś jest. Nie chcę, nie chcę wchodzić na razie. Niechaj sobie tu będzie, jak jest. Tutaj mamo sobie jest, to ja go nie będę ruszał. Co to za chłopaki? To kompasy są. Aha. To by się przydało chociaż jednego wyłowić, żeby mieć. Jest, no dobra, to chyba już można stąd wyje, wyjazd robić. Tutaj nic nie ma kompletnie. Ej, ruszyć się... Nie, nie, nie będę, nie będę wychodził, tylko po prostu ruszę głęb-, głębiej. Od razu.
Tylko od razu ruszę tam w kierunku tych abominacji, co tam, co tam są pod tą wodą. Tam na prawo, na ten. No w kierunku tego miejsca, gdzie jest ten nowy. Wiecie, o co chodzi. To, to jest ten mały, świecący. Do tego trzeba świecącego trzeba mieć, żeby złapać tego, tego. Tego gnoja, co... Zostaw mnie w spokoju. O nie, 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 bo ona tutaj... Tego gnoja, co ci, co, co, co zjada latarkę. Ale tak to na razie można... Tutaj ja chyba wiem tego, jak y, zrobić. Mam... Y, mam pomysł. Potężny. Bo to chyba jeżeli on lubi szkielety, to chyba trzeba po prostu szkielet, szkielet załatwić. Czyli po prostu dać mu, do, do, dać mu jakiś szkielet do jedzenia. Chociaż nie wiem, czy to zadziałało. Nie mam pojęcia, jak się, jak się go łowi, ale coś trzeba będzie wymyślić. Czyli ciebie nie mam chyba. Nie, bo to jest, to jest ten, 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 ten. Ten duży, ten mały Brimble. To jest nasz kolega Duncan. Ty mnie nie, nie interesujesz na razie, koleżko. Ciebie nie mam i na razie nie chcę. Ale trzeba... Ciebie wiem, jak, ja wiem, jak się ciebie łapie. Znaczy wiem, jak trzeba ciebie złapać. Nie wiem, jak się ciebie łapie, nie mam zielonego pojęcia jeszcze. Ale wiem, jak trzeba to zrobić, jakim sposobem. Tutaj są te... Ee, tu jest ten chłop. No, tutaj wszedł sobie. Są buffalo, buffalo fishe. W sumie to nie mam żadnego, nie? To... Ym... Dobra, chodź. O, mam go. To są zablokowane. To trzeba go wystraszyć, bo on, on się boi bomb. Trzeba było, byłoby go... Yy... Nic mi nie zrobicie? Nic, dobra. One też są specjalne. Wracając, ym, trzeba przestraszyć tego ziomka bombą. Jak się, jak się przestraszy go bombą, to on wtedy tym swoim no, noskiem rozwali to. Rozwali ten yy, tą ścianę i będzie można tam, będzie można tam się dostać. Tam są jakieś ryby ciekawe oraz yy, czapka na pewno jest. Czapka, której potrzeba do złowienia tego koleżki, co tam na prawej, po prawej stronie tam kompletnie jest yy, na końcu mapy.
Aha. I teraz, i teraz widzę, co złowiłem. O kurw. Ostra zabawa to jest. No taki cowfish. Tylko z rogiem na głowie. Proszę bardzo, buffalo fish. W sumie też to się zgadza, bo i buffalo fish to cowfish to tam podobne do siebie, ale ogólnie bardzo ciekawe tutaj abominacje są w tej, w tej części. No to jest, nie wiem, czy to dalej jest, podchodzi pod ten, ten rejon tego silosu radioaktywnego. Może tak, a może nie. Ja się tam nie znam. Ale ale abominacje są fajne ogólnie. Dobra. Yy, po co kupiłem latarkę, jak tak mi ją zeżrę? Nieważne. Yy, no spokojnie. I tak mi ją zeżrę, to nie wiem, po co kupowałem, ale dobra. Czy to, czy to mam? Nie, nie, nie mam, nie mam. Chodź. Y. Chodź. O. Młody. Zabić to, zanim złoży jaja. Nienawidzę tych wielorybów. Chodź tutaj. Ale, do, ale nie. Nie warto nawet sprzedawać. Tu. Nie szanuję w ogóle. Lecimy dalej. Tutaj w głąb. Tutaj na to, na ten płaskowyż. To się chyba nazywa płaskowyż. Profesjonalnie. Yy, chodź. Nie, ty nie, nie lubisz światła. Bracholu. To czekaj, to potrzebuję... Weź, zeżrij mi światło. Chodź. O kurwa. Jebany. Yy, przepraszam. Szybki jest chłopak. No to ciekawe. Dobra, ale spoko by było yy, znaleźć... Yy, nie znaleźć, tylko podejść tam z tymi bombami do tego chłopa. Dlaczego, bo to co to było? To był ten... Co mi zerwało tą, tą, tą... Co to jest? To był ten Powerfin, czy co to było? Nie mam pojęcia, co to było totalnie. Ale nic nie pisze. No to jest Dion? Nie, to nie, nie jest Dion. To jest Smarty. On the ocean floor. Aha, czyli trzeba użyć mózgu, żeby go złapać. Super. No to podziękuję. Dobra, kontynuując. No po prostu sobie tako jest mało, bo tam co jest, jest jakaś mała ryba fajna. Tamte, tam, tamte, tam, yy, tam dalej.
Nie, on mnie goni. Nie, nie, zostaw, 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 zostaw. Spokojnie, kolego. Kiedyś, kiedyś do ciebie wrócę. Tak dalej. Hmm. Tutaj coś było takiego małego. Bo tutaj są w ogóle taki system jaskiń. Tak dalej. Eee... O ty, te, o ty, o ty, chodź. Aha! Aha! Trzeba unikać tego chłopaka. Tak myślałem, że to jest jakiś mały swordfish. Ale że aż tak aktywnie będziesz go gonił? No wybacz, że tutaj... Ja wiem, na co go nabić nawet. Potem jest jakiś nowy pufferfish w tej grze komputerowej. Mhm. O to chodzi jak nic. Gdzie on jest teraz? Gdzieś sobie poszedł. W pizdu. Ale ładne to jest. To zaraz będą chcieli owalić go. Jak na śniadanie, ale ładny jest bardzo. Co to jest? Rami. Który to jest? O, jest. Fin. Fin. To, to też jest fin. Jest te, że one ten, unikają ich. A ty chłopie? Flash. No po prostu flash. Ja wiem, na co go nabić, bo jest taka nowa, nowy pufferfish, jeżeli dobrze... O, Bumpaw, dokładnie. Nie mam pojęcia, gdzie on jest. Ale jest, także... Yy, tak, by się przydało jakoś mało złapać teraz. Ten ziomek. Yy, ten denerwujący gnój zielony by się przydał. Akurat, akurat... Jak potrzebuję, to ich nie ma. Mogę, mogę spróbować. Są tam na górze. Widzę, że są. Mogę spróbować jeszcze raz. Kurwa mać, nie tak. <laughs> Dobra, ale będzie, ale będzie ten, zielony, dobra. No chodź, dobra. O, lecimy dalej. Nie wiem, jak go złapać, tego... Yy, nie wiem, jak się łapie w ogóle te ryby tutaj w, w tej grze. Twórca tej gry się postarał za bardzo. Na serio. Za bardzo się postarał. Takie posrane są te ryby teraz, że ja nie mogę.
Ciebie to musiał bardzo ominąć. Nie chcę z tobą mieć nic, nie wie, nie chcę mieć z tobą nic do czynienia absolutnie. Tego chłopaka to trzeba Duncana najpierw wystraszyć stąd. Się wy, wykurzyć. Tu jest ta... Tu jest, tu jest ta... Ta gryząca? Ej, chcesz? Nie, spierdalasz. Serio? To jest Voltin chyba, o. Ty chcesz? Ej. Ziomek. Nie chcesz, masz mnie w dupie. Dobra, pasuje. Aha. Nie wiem, co to jest. What the fuck? Ej, co wy chcecie? Nie. Ej, ty chcesz może? Ty, ty może, ty może byś chciał? Czemu wszyscy mają mnie w dupie? Że co, ja kurwa nie jestem... Przepraszam. Miałem nie przeklinać. Jezu. Że co, że jestem niewystarczająco dobry dla was? No tu jest ten Magmer, to jego to ja... Gówno nie złapię. Serio, nic tu nie ma więcej? Taki system jaskiń tu jest. A tu jest koniec mapy. No to fajnie. Wracamy się z powrotem. Ja się staram. Żeby te ryby mnie zauważyły. Chciałbym sobie przekąsić tutaj. Może ty chcesz? Nie? No oczywiście, że nie. No kurwa to proste, że tak. Wy frajerzy wszyscy. Po kolei. Może ty byś chciał mnie złapać chociaż. No chociaż jeden, dobra. Chociaż jeden. Chodź, chodź, chodź. Chociaż jeden nie ucieka ode mnie. Znaczy to, że jak jest ciemno tutaj w tym. Ja latarki zostało to, że on nie rozpoznaje tych ryb, czy o co chodzi? Ja nie czaję ogólnie, jak ta gra działa teraz. Co, co ja wyłowiłem? Nie wiem, co to jest. To jest jakieś połączenie Mustard Fisha i Cowfisha naraz, kurna. To jest pomarańczowy Mustard Fish Di- Dijon. Jak to miasto. Kurwa mać, no po prostu... Dobra, może z małym, może z małą, może z małą będziesz. Myślę, czy oni cokolwiek mi powiedzieli na ich temat? Powiedzą na ich temat? Symbiotic Relationship. Bo to jest jakiś inny. Rafi Rogaczy, Ra, Ra, Law chyba, albo jakiś inny. Hmm. Ha.
Dobra, to, to jeszcze raz. Może na mało coś się złapie. Może miał ochotę na małą. Nie wiem, to one, one wszystkie mają po prostu mnie głęboko w poważaniu. Te chłopaki. Co jest, kurwa? Zaraz, zaraz, zaraz. What the fuck? Ej. Brat. Czemu ty plujesz we mnie? Rybami. Ty, ej. <laughs> Co to kurwy? Co we mnie dziećmi swoimi pluje, ty? Co to jest? Flechet. Ej. Kurwa, idę po ciebie. Czemu, czemu chciałeś mnie opluć? Ty mnie dzie- dziećmi własnymi opluł. Popierdolony. Gdzie ty jesteś? Chodź tutaj. Nie pluj we mnie dziećmi swoimi. Ej. Chodź tutaj, kurw. No co jest? Chłopco pluje we mnie dziećmi własnymi. Co jest do kurwy? Jak to? Symbi- symbiotic relationship. Um. No dobra. Nie mam pojęcia, o co chodzi. No ale dobra. No on pluje we mnie dziećmi własnymi. Chciał ci go złapać. Dawaj, chodź tutaj. Hua! Kurwa. Nie, po, nie poszło. Ale ty, ty gościu, ty jesteś jakiś posrany. Ej, ale ty chcesz się go ugryźć może? Nie. Nie wiem, o co chodzi tutaj. A może jakbym wziął duży bite? Albo z hakiem. To jest też pomysł. Nie wiem, jak go złapać, <laughs> ale świetnie się bawię przy tym. No pluję we mnie dziećmi własnymi. To już mam tytuł, ten, to już mam tytuł odcinka. <laughs> No bez żartów. No chyba, że jak ten, to no chyba, że teraz będziesz miał mnie w dupie głęboko. Więc poszedł sobie gdzieś. Spierdolił. Co tu się dzieje? Dobra, sobie jedz moją latareczkę. Tu jest jakiś ziomuś. Wy chcecie? Ej, ty. No, no, no oczywiście, że miał mnie, że mam mnie w dupsku. Jak żeby inaczej by było. Bo ty, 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 wy macie kłop... Nie, nie, nie wyciągnę go. Nie, nie, nie wyciągnę. No kurwa, no co tu się dzieje w tej grze? Ty może chcesz mnie wziąć? O! To jest ta rozdyma. No, jest ta rozdyma. Aha. Jakiś bumpa, kurwa, co on wybuchnie? Tak wygląda, jakby zaraz, jakby wybuchł dosłownie. Albo zaraz, albo jakby zaraz miał pierdolnąć. I w mordę. Nie wiem, ale dobra. Ehm, masz coś ciekawego do powiedzenia na temat tej, tego bumpafa? Dosłownie. Dosłownie może pierdolnąć. Dobra. Mam pomysł. Wezmę hak. Spróbuję jeszcze raz. Tego plujacza złapać. W ogóle brzmi jak jakiś ruski specyfik. Rogaczew. To bez kitu. O, się Rogaczew. Nie wiem, co to by było, ale nazwa świetna. Do plucia coś. Do... Gnoju. Ja mam twoje dziecko jedno, ty. Dobra, to se pluj. Puh. Wal się na mordę. Gościu. Eee... Czy tu coś, tutaj coś więcej będzie? Tylko ta barakuda jest tutaj. I w sumie nic innego tu nie ma, coś, co chciałoby mnie złapać. Wszystko inne mamy głęboko w dupsku. O, Jezu Chryste. Ja się wystraszyłem, to trzeba go... To jest czaja, co? Czekaj, chodź tutaj tego ziomka. A może ty? <gasps> Ja chyba wiem, co on by chciał wpierdolić. Czekaj, czekaj, czekaj. On ma mnie, on, on też ma, też ma mnie we mnie wywalone. Ma ktoś ochotę? O! No, zajebiście. Tylko nie ty, bo kurwa, bo ty się zerwiesz od razu. Ty, ej, ty, ty może? Ty nie chcesz mnie. No to cholery jasnej. Nic mnie nie chce. Wypierdalaj. Wypierdalaj.
Może to jest, a może to jest ten, może to jest pomysł, że trzeba go wywabić stąd, a potem złapać. Bo on się ten, się nie pie w tańcu, tylko on od razu po prostu ciągnie. I rozwala ten, i rozwala ci ten, ci ten, ten haczyk, nie? To ma sens w sumie. Ej, chcesz? Chcesz, dobra. Nareszcie ktoś tu... Kurwa, wziąłem go na hakę, wziąłem go na hakę i teraz zaczęło się... Burza się zaczęła. Na spokojnie, koleżko. Nie wiem, coś by się... Może bombą bym tego... Z tego, co nie umie pływać, bym wziął. Nie, ja tu, ja tu w momencie łowienia ryby przeprowadzam rozkminę, jak złowić kolejną. Nie wychodzi. To jak można było zresztą zauważyć. Ale dobra, ważne, że próbuję, tak? Przynajmniej się staram. Nie wiem, burza, nad, burza na morzu. Nie wiem, co ja wyłowiłem właśnie, ale... Wygląda spoko. Mudbak. O matko Chryst boska, kurwa biało jest tu teraz. Aha. Czekaj, czekaj, czekaj. Y, ten, ten, ten. Yy... Jak on się nazywa? A ten? Ale ty też tu nic, nic nie mówisz. Nie jest sera, ale pachnie jak ser. No to spoko. W sensie, bo... Ona ma w dupie jedzenie, ale ma ryj otwarty, czyli jakbyśmy dosłownie wpłynęli tam jej do mordy, to może by, to może by złapała. To jest głupi pomysł, jaki ja nie mogę, ale może zdziała. Tylko przydałby się ten... No do cholery. Czy naprawdę przyjecha przyjechałeś tutaj z samego tego? Od swojego miejsca zamieszkania? Tutaj specjalnie, żeby mi ojebać bajta? Przepraszam, kurwa mać, znowu. No co ja mogę powiedzieć? Yy... Tu, no będę próbował. No to. Chodź tutaj. No trzeba próbować. Nie wiem, pewnie nie zadziała. Ale warto wierzyć, tak? Jak nie, to mam jeszcze jeden pomysł, jak go złapać. Też pewnie będzie niedziałający. Ale co z tego? Ale co z tego? Ważne, że, prób ważne, że próbuję.
Ha, ha, ha. Nie wiem, co to jest. Leci jakby, jakby... Musimy ją zestać zaraz. Nie wiem, co to było za porównanie. Dosłownie wezmę, wpłynę mu do ryja. Żeby mu głębokie gardło mu zrobię. Jest! Tak myślałem, tak myślałem. <laughs> Mam cię, koleżko. O Boże. Ta burza jest jeszcze zajebistsza. Ta burza, burza pomaga w tym, żeby to... Co? Żeby klimat był lepszy w tej gry komputerowej. Tak jak tutaj wyławiam takie rzeczy. Co robią kongi po, na tej, po tutaj, na, w tym miejscu? Ajajaj. Język polski jest niesamowicie, jest niesamowicie trudny. Po prostu nie umiem mówić. Tuchet. To no dosłownie. Tuchet. <laughs> Eee, co jeszcze chciałem? Eee, tak, co o nim piszą w tym katalogu. Eee, Tuchet. No debil po prostu. Dobra, nie, nie chcę jedzenia. Dobra, nieważne. Yy, nie wiem, coś jeszcze bym złowił chętnie. Już ten odcinek trwa dwadzieścia sześć minut, więc spoko by było... No do pół godziny maksymalnie. Nikt tego nie obejrzy do końca i tak, jestem sto procent. Nawet mogę się założyć, jakby ktoś chciał. Nikt tego nie obejrzy do końca. Wywalaj, nie, nie pluj we mnie. No dobra, weź, ja rozumiem aluzję, nie pluj we mnie. Dobra, nie chcę ciebie już, zostaw mnie w spokoju. Nie pluj we mnie, kurwa gnoju. Jeszcze by się przydało zejść tam gdzieś głębiej w tej jaskinie. W następnym odcinku na pewno, na pewno yy, skombinuję coś z tymi tego. Popróbuję z tym, yy, z tą jaskinią, która jest tutaj po lewej. Zostaw mnie, weź. Wywalaj. Yy, tutaj, która jest tutaj po lewej. O tutaj, o ta o. Yy, po lewej, ona jest zablokowana przez skałę, nie? I nie wiem, co tam jest za gówno, ale jest... Yy, co nieco jest, tak? Także spoko, bo też ją wy, wy, wy ten, wyczaić, jak to się tutaj działa. Yy, Nie rozumiem czasami, co ja mówię. Ale dobra, nieważne. Rozumiem, że tutaj w tych cave'ach nic więcej nie ma ciekawego. Ty masz mnie w dupie głęboko, także... Oj! Co, to, co ty robisz? Tu są magmer, to jest magmer. Do, do i koło niego latają takie jakieś takie dziwne. Nie, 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 nie. Kurwa, kontrolem to się robi, debilu. O. Jest, wyciągłem, wyciągłem coś, dobra. Nie, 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 kurwa mać. Weź, już zostaw mnie w spokoju. Już wystarczy, że mi... No, nie. No to ostro. Gdzie lecisz ty? Orzeł. Już mnie zostaw, już zostaw, już zostaw mnie w spokoju, już daj mi spokój. Wiem, kurwa, twoja mać, no. Dobra. Jest tego dużo. Ja mylę przyciski cały czas. No to się robi kontrolem, nie shiftem, pajacu. Jest dwudziesta pierwsza, mózg mi nie działa już. Ja nie mogę, co to jest w ogóle? Termo. Zamknij mordę.